Już przy kablach, to mówię o tym w kilku innych lekcjach, czy to o tetheringu, czy o drobnym sprzęcie, ale w tym miejscu warto to jakby zebrać razem, dlatego że dotyczy to po prostu bezpieczeństwa. Kable. No, ja sobie pomagam organizować, czy mocować, czy instalować kable przy pomocy dwóch rodzajów taśm. To jest tego typu taśma, bardzo mocna, solidna, którą no, przyklejam po prostu kable do podłogi, ewentualnie taka taśma, taśma ta papierowa. Dlaczego raz takiej, raz takiej, to wyjaśnię też za chwilkę. No ale skoro jesteśmy właśnie przy kablach, no to te kable, których mamy całkiem niemało, niemało podczas sesji, ja instaluję na dwa sposoby. Jak powiedziałem, kable do zasilania lamp, taśmy do podłogi, no oczywiście nie na całej długości, nie, nie wszędzie, no to jest po prostu niewykonalne, ale w miejscach takich krytycznych, komunikacji, gdzie wiemy, że będą chodzić ludzie i po prostu, czy my sami często i możemy się o te kable potknąć.